Jezus mówi dzisiaj o ciasnej drodze, o drodze pewnie trochę niewygodnej, a na pewno nie jakiejś szerokiej i wielkiej. Mówi do nas, do tych, którzy chcą iść za Nim, którzy decydują się na to, by Mu towarzyszyć, którzy zapraszają Go, by On im towarzyszył. To ważne słowo, bo pokazuje, że droga za Jezusem jest adresowana do każdego. Wszyscy są zaproszeni, ale ona, ta droga, ma swoje konkretne ciasnoty, swoje konkretne przestrzenie, które są niewygodne. I warto nie tylko raz wybrać i już, ale codziennie wybierać. Tak by rzeczywiście być świadkiem Jezusa, iść za Nim. Życzę Wam wszystkim dobrej niedzieli, dobrego spotkania z Chrystusem i odważnego i gorliwego wędrowania Jego drogami.